Moje życie znacznie się zmieniło, odkąd zacząłem używać kodu zabayt. Tak było przed. A tak jest teraz.
Паша Вайбоп и матрас в наших плеерах хардбас. СПБ и МСК, наш проект два города. Пациков не прет дабстеп, через бочку рубит клэп.
Halo, halo, witam serdecznie, mordeczki P dwa tysiące, P dwa tysiące z Biały Bursztyn dzisiaj do wygrania, także łapeczka, komentarzyk, subik na kanale, do do końca, dobijajcie elegancko watch time, taki P dwa tysiące. Chcecie sobie zgarnąć, podać na Instagrama, ża, podłoga zero dziewięć siedem, link w opisie, jak chcecie skiny na Blika, Paypala, przelew, to się elegancko odzywajcie. Dzięki mordeczki za aktywność, Toyota, pozdrawiam serdecznie, w ogóle ostatnio myślałem nad Toyotkami, to są fajne samochody. Wędkarz Krzysiek, Toczydło, Michał Filipiak, Synksek, Gitek, KryptoNefti, Bananek, Xgogen, Gitek, N-Znaczek, Kinato, Exoj, dzięki, że jesteście. My jesteśmy wariaty na C S G O Skins, dziesięć konkursów aktywnych cały czas, nie kończą się, chętnie dorzuciłbym nowy. Jak się zakończy, automatycznie rzucam jakiś za skinkę za trzysta, czterysta, nawet może więcej złociszy polski, więc zobaczymy, jak to będzie. Promocja oczywiście żaba, ale to dziesięć procent bonusu do doładowania, dwadzieścia na start, punkty eventowe, możliwość natychmiastowej wpłaty yy, skinami. Ciekawy jestem, jak sytuacja z kosą. No widzę, że spadło, czyli to po prostu się buja cały czas, buja się niczym statek na morzu, buja się też niczym humorki kobiet, wiecie jak jest, kurwa wariaty. Lecimy sobie dzisiaj ogólnie do A W P-ki Cmyk. A W P-ka Cmyk, ostatnio do A W P-ki Long Dog. Nawet myślałem, że w sumie aktywność była zła, ale okazało się, że całkiem zaczęło się fajnie promować. Spokojnie jeszcze algorytm zaczął łapać, więc próbuję sobie tą piękną, cudowną, nawet w stanie Battlescript A W P-kę zrobić. Może ktoś z was taką malu posiada, dajcie znak, jak ona się prezentuje. Kwota jest to siedemset trzydzieści czterdzieści trzy złote sześć groszy. Mamy skrzynkę dwadzieścia jeden złotych i w naszym klasycznym, standardowym stylu próbujemy sobie pocisnąć tematem. No wariaty, dzisiaj pierwszego listopada, bardzo smutny dzień w roku. Niestety odwiedzamy groby bliskich, groby zmarłych, jest to smutny dzień, Dark Case dwadzieścia jeden złotych. Ale no cóż, no tak to wygląda, tak? Wszyscy niestety kiedyś tam skończymy, trzeba po prostu coś fajnego w życiu robić. Najważniejsze jest to, żeby cieszyć się każdym dniem, żyć pełnią życia, nie brać do wszystkiego do siebie tak na poważnie, starać się kurwa być dobrym człowiekiem i po prostu robić coś dla siebie, zawsze stawiać siebie na jebanym pierwszym miejscu i zdrowie, bo to są najważniejsze rzeczy, wariaty od wuja żaby, taki przekaz. I już raczej nie będziemy tych smutnych tematów poruszać, chciałem raczej na luziku. Także co, dwa osiemdziesiąt jeden, zbyt oczywiście możliwości dużych tutaj nie mamy. Powiem wam tak, że dzisiaj w ogóle stałem, czternaście pół osób na stronie, piękny wynik, pięknie to wygląda. Weźmiemy sobie Lemona Craftstickersa na czterech. Byłem wczoraj na siłowni, to wam mówiłem w odcineczku, zrobiłem zajebisty trening, naprawdę dojebany. Liczyłem sobie tak, a lepiej się czułem, wstanę sobie rano, odpierdolę sobie jeszcze trening, pojadę, bo jestem mocno zdyscyplinowany i potem sobie pojedziemy, pojadę sobie na groby, najpierw pójdę na grób właśnie, no musiałem wspomnieć, miałem nie mówić, ale jeszcze wspomnę o tym, na grób świętej pamięci dziadka, od strony taty.
Babci jeszcze od strony taty, babci, dziadka od strony mamy mam. Yy, jakaś tam bardziej ta rodzina dalsza, yy, gdzieś tam jest, yy, o, czternaście złotych sticker nam poleciał, Bolstrak za siedemnaście dwadzieścia sześć, spoko to wygląda. Taki był plan, wstaję rano, ledwo co mówię, zmieszany, taki, znaczy zmieszany, zmarnowany, totalny, przeziębiony, z bólem gardła, mówię, ja pierdolę, no dojebałem się tym treningiem, nie róbcie tego co ja, wariaty, widzicie, ja jestem takim człowiekiem, że ja napierdalam, jak się za coś wezmę, to nieważne czy jest choroba, czy cokolwiek, ja po prostu robię to i to jest złe, to jest złe, to jest z jednej strony dobre, bo mam kurwa w chuj samozaparcie. trzynaście groszy więcej, piętnaście będzie ok, na dwóch graczy sobie taką bitewkę rozegram, zobaczymy co z niej wyniknie. Yy, no, ale przycierpiałem, troszeczkę sobie rano herbatek wypiłem, w ogóle się wzmacniałem jakoś na szybko, troszeczkę się lepiej poczułem, pojechałem, spotkałem się z rodzinką, dałem siostrze prezent na urodziny, dałem w ogóle pieniądze, bo jestem słaby w prezenty, ale dałem naprawdę, myślę, fajną kwotę pieniężną, nie będę się chwalił, nie będę mówił, bo też kurwa nie o to chodzi, dałem pieniądze, bo po prostu ja słaby jestem prezentowiczem, a akurat wiem, że u siostry słabo finansowo, więc po prostu takie prezenciki też są ok. Ja sam bym chciał, będąc w takim etapie jak ona życia, no bo ona jest jeszcze dość młoda, gdzieś tam dopiero studia ogarnia te tematy, te sprawy tego typu, pierwsze mieszkanko, gdzieś tam samemu, znaczy z, z chłopakiem, więc po prostu w taki sposób wsparłem siostrę i chuj, nie, dwadzieścia cztery zero dwa, w ogóle mamuśka tam się pyta wszyscy, o ile dałeś, ile dałeś, ja nie mówię ile dałem, chuj was to, nie, że tak powiem. Znaczy tak nie powiedziałem, ale <coughs> tak myślę, dwadzieścia cztery zero dwa przegrana niestety, dobra. Otwieramy sobie drugą <coughs> skrzyneczkę, sami słyszycie, przepraszam was bardzo, nagrywam w chorobie, ale chcę utrzymać algorytm, chcę codziennie dwa odcinki wrzucać. No i jestem w chuj wariaty ciekawy, jak to będzie po tym siedemnastego listopada, konop, kurwa, jak ja nie lubię tej pały w okularach. Przez to też, że nie lubi skrzynek, że ma hejt do skrzynek, to jest jedno, ale ogólnie przez bardzo jego stronnicze, często komentowanie danych sytuacji, bo wiadomo, no przez to go nie lubię i nie będę ukrywał, tak, że to jest też ktoś może powiedzieć, że ja też teraz stronniczo do tego podchodzę, okej, macie prawo tak myśleć, że stronniczo go nie lubię, mam powody ku temu właśnie, bo skrzynki hejtuję, to jest prawda, ale jak już wspominałem wczoraj i tak jak wspomnę dzisiaj też była kurwa o tym rozmowa, dzisiaj przy stole, ogólnie wariaty naprawdę, dla mnie takie ograniczanie wszystkiego, zabieranie ludziom, tylko przez to i wyłącznie, że są osoby, które nie potrafią, nie wiem, mieć umiaru w czymś, to dla mnie to jest słabe, tak, dla mnie to jest słabe, po prostu tutaj powinno się to zupełnie inaczej rozegrać, wiadomo, że teraz tutaj chodzi bardziej o YouTubka, weźmy sobie tako, dwadzieścia trzy grosze więcej, okej, nasze gracz to weźmiemy, yy, po prostu, a nie mieć o wszystko ból dupy, że coś działa, podać jakieś przykłady, że ktoś stracił. Ja mówię dobrze, żeby podać przykłady, że ktoś zyskał, tak, jakby wiadomo, że tutaj jest jak jest, ze skrzynkami jest takie wariaty, grajcie na swoją odpowiedzialność, wpłacajcie tyle, ile możecie potencjalnie sobie gdzieś tam stracić, ale jest na kanale, nawet dropy na stronkach, na Discordzie macie kanał, gdzie naprawdę jest multum ludzi, którzy robili profity. Jest niestety duża część graczy, która tych profitów nie wypłacała, ale są osoby, które zrobiły naprawdę fajne sumki, wypłacały z moim kodem, znaczy wpłacały z moim kodem, robiły fajne proficiki. Te skinki wypłacały tymi skinkami, gdzieś tam sobie to coś tam robili z nimi, byli na plus, no nie? Więc jakby, no wiadomo, że też jest dużo osób, to jest na minus, tak? I wariaty to też jest normalna sprawa. Wiadomo, trzeba się z tym ryzykiem liczyć, ale to jest kurwa wszystko przesada, jak to jest bardzo niszczone. Mam nadzieję, że tych skrzynek nam nie zabiorą.
Że jednak rzeczywiście skrzynki nie będą liczone tak jako ten Hazard jebany w dupę. Znaczy jeden Hazard to był zajebisty piłkarz z moich ulubionych w Chelsea, pozdrawiam tutaj Edena Hazarda, może ten film ogląda, bo czasami piłkarze do batli dołączają, więc filmiki oglądają. trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, no takie są moje zdanie w tym temacie. Chciałem też waszego posłuchać ogólnie, wariaciki, nie? Bardzo miło, że właśnie tam aktywnie komentujecie, sobie taką rozmowkę prowadzimy gdzieś tam w tych komentarzach. Dwa Nemezisy, analog input nam wypadł dziewięćdziesiąt złotych. Te Nemezisy zrobiły robotkę, także dziewięćdziesiąt złotych i to jest kwota, z której możemy sobie tutaj przyszaleć i spróbować te siedemset złotych, co jest oczywiście bardzo trudnym wyzwaniem, ale nie niewykonalnym, zrobić. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Dużo tych ludzi, kurwa, dwieście koła osób. Boże, dwieście, dwieście milionów skrzynek, piętnaście milionów, myślę, że jesteśmy w stanie to zrobić tutaj wszyscy <laughs> oczywiście razem. Yy, P S pięć milionów sto, sto tysięcy graczy zaraz będzie. No jestem w chuj ciekawy, dlatego mówię wariaty. No niestety musimy to przystopować, obiecuję wam. Wiem, że kurwa czasami was zawodziłem, ale nie chcę na razie tych nowych in, na razie sobie lecimy tym schematem, te kilkanaście dni, zobaczymy jak to będzie później, bo po prostu też nie chcę teraz robić nowych rzeczy. Już naprawdę powiedziałem sobie, w ogóle mam taką bitewkę. Ja wiem, że nie wszystko co ja mówię to ja robię, bo ja czasami tak mam, że coś ten, ale tutaj jeżeli tego nie zrobię, to kurwa jedźcie ze mną ostro w komentarzu, ciśnijcie mnie, jeżeli nie dotrzymam słowa. Robię nowe interka, o dwadzieścia pięć groszy mniej, także spoko, dajmy sobie to na czterech myślę. Robię nowe interka, jakiś fajny konkursik. Kurde, muszę sobie <laughs> kliknąć, bo mnie przytkało teraz wariaty, sorry bardzo, ale tak to jest, jak to się schody i nagrywa odcinki, nie zdrawiam wszystkim życzę. Yy, bo mam te pomysły, ja to mam wszystko zapisane, mam te pomysły na intro, naprawdę mam pięć czy sześć pomysłów na intro, chcę zrobić fajne interka, może nawet zrobić coś takiego, że będzie po prostu codziennie, przez każdy dzień w tygodniu inne intro, zrobimy sobie tego poziomu, że będzie siedem interek, nawet spróbujemy to wykminić. Chcę, żeby wam się te odcinki jeszcze fajniej, lepiej oglądało i na pewno jakiś fajny skin dodatkowo wam dorzucę. Zobaczymy, a jak nie, w najgorszym razie, bo na to też trzeba się przygotować, no to kurwa jakiś pożegnalny konkursik zrobimy, nie będziemy się już widzieć niestety na skrzynkach, szkoda, bo bardzo byłoby to smutne. Yy, ale no jest tak jest, ktoś powie, że przeżywam, troszkę może przeżywam, nie? Troszkę przeżywam, yy, aczkolwiek jestem dobrej myśli, bo też tam słyszałem różne rzeczy na ten temat, widzicie, jestem kurwa szczery Jupiter z wami, rozmawiam z wami, wszystko co mogę mówić na filmie, to wam mówię. I też właśnie z wami jestem zawsze szczery i na to mnie możecie liczyć, nie? Że może czasami odpierdolę, zawiodę z czymś, że coś powiem i czegoś nie zrobię, bo to się mi zdarza, jak ja właśnie z tymi intrami wiem, że już od dawna mówię i nie robię, tak mam, tak mam, tutaj się do błędu przyznaję, ale z tym co wam mówię, to zawsze jestem szczery i tak to wygląda. Kurwa, szkoda, dwieście dwadzieścia siedem złotych, szkoda. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze ostatni raz tego Dark Case'a na potrójnym i tutaj tak średnio na jeżyka by było, kurwa. Powiem taką bajerkę na zoo z jeżykami do koleżanki, ale kurwa napisałem mi wczoraj takie fajne rzeczy, mi kurwa emotkę tylko, wys-, znaczy nie emotkę, tylko rea-, reakcję mi dała. Wkurwiła mnie, jak teraz napiszę. Może śliczna kurwa rakieta, o Jezus Maria, no nie będę wam szczegółów, możecie się domyśleć kurwa tam co wam będę tam pierdolił, nie?
Wiecie jak jest. Ja takie rzeczy mówię, bo i tak nikt nie ogląda z I R L-a moich <laughs> filmików, więc mogę sobie gadać. Ale jak odpiszę, to ją kurwa przytrzymam, nie? Z wujem żabą się tak nie rozgrywa, kurwa, bo jest w kolejce kilka fajnych blondyneczek. <laughs> Także wiecie o co chodzi. Wariaty z takim podejściem trzeba żyć. No chyba, że macie kobiety piękne, uddane wam, fajne. A wysokie osoby, to dbajcie o nie, kurwa, sobie jajca pocisnąć, nie? I samu, <coughs> kurwa, sorry. O, GoldenEye dołączył, złote oko, kaczy, kaczucha na awatarku, fajna jakaś, dobra. Pierwsza skrzynka, tragedia, tragedia, coś tam dla Szymona wypadło, Kasprzyka. I samu w ogóle pisał komentarz u Konopa, jakoś to będzie. Kurwa, uwielbiam Isamu, to jest dla mnie goat polskiego YouTube'a, wychowałem się na nim. Piękne czasy, Szymuś, Kasprzyk, Boże drogi, mecze przyjaźni z Nitrem, wariaty. Coś pięknego, Metinowa seria, te vlogi u Isamu, stare czasy. No to był jeszcze piękny YouTube, nie był jeszcze taki pełny restrykcji, jak jest teraz, a teraz wygląda tak wygląda. I sami wiecie, co wam więcej mogę dodać. Także dzięki za odcinek, to było na tyle. Trzymajcie się mordy, do następnego, elówka.